Witajcie, ja jestem Abra i dzisiaj, moi drodzy, gramy w Fall Guys razem z moją dziewczyną Juli, bo o to prosiliście.
Elo.
No i dobra, słuchajcie, pierwsza gierka, która oczywiście gwarantuje nam sukces.
To jest nasz ulubiony tor.
Musimy to wygrać, słuchajcie, naszym celem na dzisiaj jest finał dla Juli. Najlepiej to oczywiście wygrana całego Fall Guys, ale byłbym, słuchajcie, bardzo, bardzo też ucieszony, gdyby Juli udało się wygrać jedną gierkę.
Jestem pierwsza. Ej, a widziałeś, tam można przejść na dół.
Taką nawet.
To nie lepiej iść dołem niż tymi kółkami jeżdżącymi?
Nie, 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 serio, dołem pójść to nie jest najlepszy pomysł. Jakby mówię ci poważnie, bo tam jak się spada, to naprawdę tam się kupę czasu traci, więc chyba nie, chyba bym, słuchaj, tego nie robił. Dobra, mamy pierwszy checkpoint i teraz niech mnie kule biją. Kula leci, patrz tutaj, pyk. Dobra, przechodzimy sobie boczkiem.
Niech mnie kule biją.
No nie popychajcie mnie, lamusy, nie popychajcie mnie. Ej, neta nie mam, neta nie mam i przez to kul nie ma.
Znowu nie masz?
Ej, kule mi nie wyskakują.
Dlaczego?
Ale dobra, jest git, jest git, patrzcie to, przechodzę i jeszcze gra chyba działa, nie? Ej, w sumie nie wiem, ale powinna działać.
Nie, kula mnie zjechała.
Dobra, okej, tutaj pach i tutaj, słuchajcie, pach i tutaj do ostatniego, uwaga, pach. Okej, dobra, jestem czwarty, jestem około czwarty, lecimy. Ej, ale serwery, słuchajcie, Fall Guys są chyba bardzo przeciążone, bo spójrzcie na to, co tutaj się dzieje, naprawdę, jakaś totalna masa.
O nie.
O nie, tylko nie kula, no tylko nie te kule, no, dajcie mi tutaj.
Ej, ile jest? Ty jesteś tam jeszcze? Jesteś, dobra.
Tak, jestem na samym końcu już, ja to na pewno sobie przejdę. No nie popychaj mnie, pomidor, ty, lamusie. Dobra, jestem jakiś siódmy czy coś tam. Patrzcie to! No widzicie, co się dzieje z tymi serwerami? Naprawdę, od kiedy gierka jest darmowa, to jest totalna masakra. Dawaj szybko.
Jestem, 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 jestem.
Dawaj, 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 dawaj. Musisz, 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 musisz. Dobra, jest. Jest Juli, jestem ja, więc moi drodzy, wielka prośba, zostawiajcie łapki, piszcie, czy chcecie więcej Fall Guys z Juli, ale zostawcie także suba, bo 50% osób, co ogląda te filmy, niestety nie subuje, a my tutaj się staramy wrzucać filmiki codziennie i tak dalej, więc jest fajnie.
Jest! Myślałam, że nie. Zostawcie suba.
59 osób było, ale w tym momencie zostały 42. I jeżeli nam przypiszą dobrze gierki, nie jakieś block party, to będzie git.
A, 40 się miało, a nie, dobra, 42.
Dobra, pytanie, jaka będzie gierka, słuchajcie, jeżeli nie będzie siatkówki, jeżeli nie będzie łapania ogona, to mamy totalny luz. Siso, ojej.
O, dobra, dobra, ja wiem, co to jest, okej, ja w to grałam już.
Tak, ale to jest strasznie trudne, ja tego mega nie lubię. I wydaje mi się, że dla osoby początkującej, tak jak dla ciebie, to może być trochę trudne. No, tak czy inaczej, jest to gierka na pewno nam dobrze znana i słuchajcie, jeżeli odpowiednio przyspocimy, to damy radę.
Okej, to jest tak, że to się rusza, nie?
Tak, to są te platformy, co tak się gibają prawo-lewo.
Mamy się spocić?
Znaczy, no tak się mówi, że jak...
Mi się poci myszka, jak w to gram.
Ale tak się mówi, że ktoś jest spoceńcem, jaki taki strasznie jest tryhardem. Dobra, no nieważne, nieważne, lecimy, słuchajcie, no. Niestety nie, jak nie jest się tutaj na początku, to ma się potem przekichane, bo to wszystko się tak przechyla, że po prostu jest jakaś masakra.
Tak.
Ale dobra, lecimy. Mamy pierwszy checkpoint, dobra, mamy pierwszy checkpoint, jest okej.
Jak wyciągasz ręce, żeby się łapać, to wtedy możesz do góry bardziej podbiec, bo już to sprawdzałam.
Aha, no. Dobra, jest to na pewno do obczajenia, jest to, słuchajcie, na pewno... O, ale ześlizgnę się.
O nie, ja zjechałam.
O Jezu, jestem! Jestem! Jak ja to przeżyłem w ogóle? I nie wiem, nie wiem, słuchajcie, ale naprawdę ja z tą gierką mam spory problem, serio, ja mam z tą gierką naprawdę spory problem. Ja jej nie ufam, może w ten sposób. O, to jest dobre określenie, słuchajcie, ja tej gierce po prostu nie ufam. Dobra, wskakujemy sobie tutaj. Jeszcze jedno, słuchajcie, i będzie kolejny checkpoint. Please, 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 dobra. Będzie checkpoint, słuchajcie, będzie checkpoint, dobra, okej. Jestem na ostatniej jakby tym. A ty ile jeszcze masz tych progów?
Poczekaj, poczekaj, bo mi tutaj równoważenie.
Dobra, właśnie, o, Julka tutaj właśnie spoceńca robi teraz. O, właśnie tak, dobra.
Nie!
Dobra, słuchajcie, teraz te...
Spadłam.
Ajajajajaj, dawajcie tą platformę, dawajcie tutaj bliżej nam tą platformę. No nie, i teraz się zaczną ciężary, teraz się zaczną ciężary, bo już wszystkie, słuchajcie, te platformy będą się strasznie gibać i będzie strasznie ciężko tutaj przeskakiwać.
O Jezu, jak one się ruszają.
No właśnie, no właśnie, one się już będą teraz bardzo ruszać tutaj.
Tutaj trzeba wyczuć moment.
Tak, ludzie tutaj będą właśnie przechodzić. No nie, nie, ziomeczki, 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 tutaj.
Dobra, ja jestem.
Jesteś? No, ale ty już przeszłaś, czy nie?
Biegnę dalej, biegnę dalej, ale już... Nie, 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 ale już jestem w takim bezpiecznym momencie jakby.
Okej, dobra, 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 do góry, do góry, no nie, no lamusy, no, kurczę bele, no nie wierzę, no nie wierzę, dobra. Okej, przechodzimy tutaj, przechodzimy, słuchajcie, teraz tutaj, dobra.
Dobra, niech mi to ktoś przechyli, no.
No właśnie jestem tutaj obok ciebie.
Jestem tutaj obok ciebie, no.
Dobra, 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 czekaj, czekaj, czekaj. No dawajcie, przechylcie to, przechylcie to, przechylcie to, przechylcie.
Dobra, dobra. Dobra, dawaj, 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 dawaj teraz!
Dobra, jestem. Dobra. Dobra, jestem.
O nie, zacięłam się, zacięłam się.
Dobra, okej, ja będę, ja będę.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Jezus, Jezus, 28, 29, jako przedostatni jestem, rozumiecie to?
Nie! Nie! <laughs> Ja byłam tak blisko.
Ta gra jest na tyle trudna, to ja się nie dziwię, słuchajcie, że Juli tutaj odpadła, no ale tak czy inaczej, ja jeszcze pozostaję w grze, więc trzeba będzie, słuchajcie, tutaj jeszcze bardziej się spocić, bo naprawdę to już było trudne.
Ej, a kiedy będzie finał? Za dwie gierki?
Ogólnie to jest tak, że aby był finał, potrzeba 11 graczy, więc teraz prawdopodobnie będzie jeszcze jedna, która nas wyeliminuje i finał, albo jeżeli będzie zbyt łatwa, to dwie i finał.
Albo jeszcze dwie i finał.
Tak, mniej więcej tak to wygląda, więc proszę, trzymamy kciuki za coś dobrego. No nie siatkówkę, chociaż ostatnio tą siatkówkę nawet ogarnąłem, wygrywając z Bobo, więc to by było nawet spoko, ale siatkówka to po prostu przerzucasz piłkę.
A o co chodzi w siatkówce?
Grasz 1 na 1, nie drużynę na drużynę, tylko jeden gracz przeciwko drugiemu i przerzucacie sobie piłę.
A 1 na 1, okej.
Więc uwaga, co będzie, co będzie, co będzie? Block party. Dobra, słuchajcie, tutaj są dwa warianty.
O Boże!
Tu są dwa warianty. Tu są warianty te łatwiejsze i trudniejsze.
No nie.
A nas jest na tyle dużo, że to będzie ten trudniejszy wariant. Dobra, słuchajcie, próbujemy. Ej, z drugiej strony, no może nie jest nas aż tak dużo. Może będzie to zwykłe block party, wiecie. To co było rok temu czy 2 lata.
A bo tu nie ma, nie określają jakoś.
Co?
Nie, nie pokazują właśnie, jaki będzie wariant, nie? Szkoda, mogliby pokazywać, ludzie by wychodzili wtedy.
Nie, nie pokazują, ale jak jest tak dużo graczy, to na bank, słuchajcie, będzie ten trudniejszy wariant. Będzie nas normalnie, wiecie, będą te tetrisy, te klocki wyskakiwać, w ogóle masakra będzie jakaś. No ale dobra, próbujemy, zaraz się o tym przekonamy.
No nie, trzeba sprawdzić. Ustaw się bardziej na środku może.
No zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Na razie leci zwykły klocek, to jest normalne, to jest na razie normalne. Jeżeli będą deski, to wtedy mamy przerypane, to wtedy mamy totalnie... Ej! To może być zwykły wariant.
Chyba będzie ten taki...
To może być zwykły wariant. No! Jest nas dużo, więc to oczywiście bardzo przeszkadza, ale słuchajcie, no! Ej, to chyba będzie zwykły wariant. No to nie, to muszę. Dam sobie rękę uciąć, że to przejdę, jeżeli to jest zwykły wariant.
Unlucky for you.
Muszę.
A bo to jest na czas. Dobra, trzeba się utrzymać po prostu przez minutę.
Nie, to jest zwykły wariant. Mamy to, tak, mamy to, mamy to. Ja to akurat znam.
To uciekaj.
Tylko tak, trzeba tutaj oczywiście być z przodu, trzeba uważać na tych typeczków. No i widzicie, neta nie mam. Prawy dolny róg normalnie.
Nie wyrzucaj mnie, nie wyrzucaj mnie, bo zaraz jak cię wezmę i do twojego domu przejdę, to ci router wyłączę normalnie, lamusie.
Uważaj.
Dobra, okej, tutaj pach, tutaj pach, dobra, spoko.
Dobra, uważaj, uważaj.
Zaraz będzie się robiło naprawdę już ciężko.
Deska.
Dobra, tutaj deski to jeszcze w miarę spoko. Potem to będzie naprawdę już taki labirynt.
Dobra, jeszcze jest 50 sekund. 50 sekund. Jesteś za blisko krawędzi, ci zacznie zrzucać.
Dobra. No właśnie, nie, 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 bo jak mnie przez przypadek popchnie raz, to już będzie wtedy mega giga przypał. Dobra.
Deska.
Dobra, przeskakujemy, okej, dobra, tutaj kolejna deseczka wlatuje, puch, dobra.
Dobra, 40 sekund, to nie może być takie trudne.
Nie, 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 mówię, przejdę to na pewno. Na pewno, słuchajcie, to przejdę, muszę to przejść, nie ma innej opcji, dobra. Ej, strasznie przyspieszyło jakoś, albo mi się tylko wydaje. Dobra, tutaj deseczki, dobra, tutaj pach.
Tak, przyspieszyło.
Okej, tutaj kolejna deseczka, pach.
Dobra, 30 sekund.
Dobra, tutaj będzie kolejna deseczka, pach. Okej, dobra, 20 sekund, oj, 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 to jest najgorsze, ale dobra, łatwiutko.
Dobra, dawaj, dawaj, 20 sekund.
I teraz będzie labirynt, dobra, i teraz, słuchajcie, robimy to. Ja jestem w tym znawcą, więc robimy to. Ej, tu nie jest labirynt, to jest jeszcze jakiś inny w ogóle, jakby inna opcja. Patrzcie to, no patrzcie to, ej serio, jaka faska.
Dobra, dobra. Ej, co jest w ogóle?
Dobra.
4 sekundy, dobra, to nie może być ciężkie, no, na luzie.
Ej, strasznie. Dobra, S! Mówiłem S, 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 S. Nie no, żartuję, tak naprawdę to jest jedna z trudniejszych gierek, tak szczerze, tylko po prostu ja w nią grałem wiele razy, więc w miarę ogarniam. Dobra, mamy to, moi drodzy, mamy to. Ile osób odpadło? Bo ja widziałem, że całkiem sporo. Obstawiam, że zdycha osób wypadła, nie? Było 28, jest 20. Czyli w takim razie 19, okej. Czyli jeszcze jedna gierka i będzie finał. Więc pytanie, czy słuchajcie, wygram jakby kolejną gierkę.
Ciekawe, co będzie. I to siatkówka taka będzie, nie?
Nie, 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 nie. Jest nas nieparzyście, więc siatkówki na pewno nie będzie.
<laughs>
I ogonów? Nie, ogony mogą być, jak jest nieparzyście. Proszę, nie ogony, i nie kółka, nie kółka.
Ej, to jest fajne.
Okej, okej. Jeżeli jest się z przodu, to jest fajne.
Ja tutaj trzeba cały czas biec do przodu.
Tak, tak, jeżeli jest się z przodu.
Albo stać i na przykład biegać.
No, ale jeżeli jest się z tyłu, to trochę przypał.
W dwie strony.
Dobra, słuchajcie, damy radę, musimy dać radę, musimy dać radę, musimy dać radę.
I to jest ten wiatrak głupi.
Tak, i on będzie cię odpychał, ale kurczę, jestem w środku.
A ja byś stał w miejscu po prostu.
Nie, to cię właśnie zepchnie wiatrak.
Nie stał w miejscu, tylko uciekał właśnie w drugą stronę niż się kręci, czaisz? I wtedy cię nie przerzuci na wiatrak.
Nie, bo tu chodzi o to, że musisz być odpowiednio... Jak jesteś odpowiednio szybki, to po prostu wiatrak cię nie zrzuca. Dobra, full focus.
Ale też jest na czas, tak?
Tak, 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 dobra, full focus. Jezus, Jezus, nie wierzę.
Jezu! O! O! O, dobra.
Co ja właśnie zrobiłem, nie? Co ja właśnie, słuchajcie, zrobiłem?
Uważaj, skacz!
Nie, jestem beznadziejny jednak, słuchajcie.
No skacz!
Dobra, trochę nadrobię. Teraz, słuchajcie, troszeczkę muszę nadrobić.
Patrz, bo jeszcze parę osób, zobacz, parę osób zostało.
Jeszcze 3 osoby, no.
Tak, no.
Dobra.
Dobra, dobra.
Dobra.
Strasznie stresujące to jest.
Dobra.
Dobra, dobra.
Jeszcze jedna. Nice! Nice! Ej, ale naprawdę mamy finał, ale naprawdę w pewnym momencie miałem takie: Boże, Abra, ty nubie, co ty robisz?
Jest! Jest! <laughs> Na farcie!
Bo serio, no co ja robiłem? No dwa razy się wywaliłem, będąc na końcu, słuchajcie, ale dobra. 12? No nie gadaj, że nie będzie finału.
No, ale ja ostatnio miałam finał. Po 3 godzinach grania miałam finał i było 12 osób.
Jedna osoba będzie... Po 3 godzinach, co?
No bo nie dopiero po 3 godzinach doszłam do finału.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Co? Będzie finał czy nie? Nie, to nie jest finał. O Jezu, tylko nie to!
A o co w tym chodziło?
Nie!
A, ej, to musisz czekać na tych, co ten.
Unikamy fałszywych płytek.
Czekaj na tych, co idą pierwsi i wtedy przechodzisz.
Tak, i to jest świetne, jak jest dużo graczy, a jak jest mało graczy, to słuchajcie, będzie strasznie ciężko, strasznie ciężko, ale dobra, spróbuję się wycwanić, bo chodzi o to, że tutaj się zakwalifikuje z 8 osób tylko, dosłownie z 8 osób, bo nas jest przecież ile?
Tak. Ale no dobra.
12, tak? No właśnie, 8, Jezu, nie, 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 nie mogę, no.
Nie. <laughs> Patrz, jakiego ma pomidora. Dobra, stój, nie idź.
Dobra, słuchajcie, tak, oni muszą iść, jest tu może jakiś cheater?
Jest, tu, biegnij z przodu.
Dobra. Jest tu jakiś cheater, słuchajcie? Jest tu jakiś cheater. Dobra, i teraz tak, lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, no okej, gość sobie... Co?
W lewo, w prawo idź, w prawo.
<gasps> Tędy idą. Tędy idą. No właśnie widzę, właśnie widzę. Dobra, lecę za nimi tutaj. Okej, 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 dobra. To będzie następny w prawo.
Dobra, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Tutaj w prawo będzie pusty, dobra. I tutaj lewo, lewo.
W lewo, no.
Prosto? Okej, dobra. I teraz co robimy? Teraz co robimy? Dobra, go...
Dawaj, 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 za nim, po ukosie, po ukosie.
Dobra, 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 dobra.
Szybko.
I tutaj na pewno prosto, na pewno będzie prosto. Na bank będzie prosto.
Tak, tak, tak.
Dobra. Na pewno będzie prosto.
Dobra, prosto, skacz, skacz, skacz już, skacz.
Dobra. Jestem!
Jest!
Jestem czy nie?
Przeszło.
Jest qualified! Jest, ale bo widzicie, te serwery. Właśnie z tymi serwerami jest problem, ale mamy finał, słuchajcie. Okej, <laughs> ja cię kręcę. No trochę się zestresowałem, no przyznam szczerze, słuchajcie, trochę się zestresowałem, ale finał w 8 osób to już w ogóle jest mało, bo zazwyczaj jak my dochodziliśmy do finału, to właśnie było 11 osób. Teraz mamy 8, więc słuchajcie, pytanie. W komentarzach każdy pisze, czy uda mi się wygrać, bo to by było super, słuchajcie, że gram akurat z Juli i udałoby mi się wygrać.
Nie, to będzie jakiś...
To by było naprawdę przemocne, przemocne. Tylko dajcie dobrą gierkę. Naprawdę.
Co to?
To jest gierka, która była... Kiedy powstało Fall Guys, to był jedyny finał. I to polega na tym, że lecisz tor przeszkód do góry i musisz złapać koronę. A korona się rusza góra-dół. I musisz wyczuć moment, żeby ją złapać. Nigdy tego nie wygrałem. Nigdy.
No to dawaj, dawaj.
Ech, dobra, próbujemy. Lecę środkiem chyba. Polecę środkiem.
Nie środkiem, bo jest wolniej.
To, ale tak to muszę skręcić w prawo lub lewo, więc to też nie jest najlepszy pomysł. No nie, to nie jest najlepszy pomysł. Nie no.
No ja bym poszła...
Polecę środkiem, zaryzykuję.
No to leć.
Zaryzykuję, słuchajcie, dobra. Okej, robimy to, słuchajcie. Robimy, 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 robimy. Lecą piłę. Lecą, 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 lecą. Dobra, tutaj piła leci, dobra, okej, ciach. Dobra, tutaj siup, dobra, przeskakujemy siup. Dobra, no i, no dobra, zaczyna się.
O nie. Dobra, szybko, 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 szybko.
Dobra, dobra, dawajcie, dawajcie. Jakby dobry był moment, że akurat ktoś korony nie złapie, to ja mógłbym się wbić za niego.
Uważaj. O.
Mógłbym się wtedy wbić za niego. Dobra, okej, jestem.
Okej, popchnęło cię, dobra, ale to git.
Dobra, ale tu jest jeszcze kilka osób i to nie jest zbyt fajne. Dobra. Nie!
Nie, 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 szybko, szybko. O, dobra.
Dobra, dobra, złapał koronę przede mną, kurde bele. Dobra, moi drodzy, nie wychodźcie, bo Juli ma oczywiście teraz jeszcze szansę na finał.
Jezu.
Ogólnie dla nas zwycięstwem by było to, gdyby Juli wygrała chociaż jedną właśnie taką minigierkę, jak teraz sobie gramy. Myślę, że to też byłoby całkiem już spoko. Dobra, tutaj sobie przeskakujemy, okej, a i w ogóle to jest ta mapka, słuchajcie, gdzie nie należy biec środkiem, ale my spróbujemy sobie pobiec środkiem, no bo co to by była, słuchajcie, za... No Jezus, no podciągnij się.
Nie, nie biegnę żadnym środkiem. Ja się tu... O Jezus, matko.
Ja tutaj polecę środkiem i będzie fajna zabawa, robimy to, słuchajcie, jedziemy środeczkiem, wiecie, tam jest to śmigło, które tak szybko lata, że to jest po prostu nie do ogarnięcia.
A! A!
Co jest? Co tam się dzieje?
No, kasuje mnie to śmigło ciągle.
Dobra, bierzemy to, bierzemy to, dawaj śmigło, dawaj, przychodź. No, a naprawdę akurat teraz? Ej, ja naprawdę nigdy mnie to śmigło nie zgarnia, no po prostu nigdy.
Ej, szkoda, że tu się nie da turlać.
Ej, dobra, robię środkiem, słuchajcie, to jest głupie, ale robimy to, słuchajcie, środkiem, dawajcie, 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 dawajcie.
O Jezu, jak to denerwuje to śmigło.
O! Do przetrwania, słuchajcie, to jest, patrzcie to jest, słuchajcie, do zrobienia w takim razie.
Ja nie lecę środkiem.
Dobra, ja poleciałem środkiem, wybiło mnie gdzieś dziwnie.
Ja walczę właśnie o życie, więc nie będę biegła środkiem.
Dobra, czy jestem w stanie to przeskoczyć jeszcze? O, ale to zrobiłem, ej, to wyskilowałem.
Popchnął mnie!
To wyskilowałem. Dobra, poczekam tutaj na was wszystkich. Poczekam na was, mogę być piąty, ale nie, ja poczekam na Juli. Ja poczekam na... Dobra, poczekaj, bo tutaj ściana jest. I teraz skaczesz, no nie? Dobra.
No!
Dawaj, dawaj, bo tutaj dużo ludzi leci, nie? Tak ogólnie, tak się składa. Dawaj, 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 jest jeszcze czas, ale musisz się wbić. Dobra, jest ściana i teraz skaczesz, nie? Dobra, pam!
Jezu, jestem.
O, eluwa!
Trzymaj go! Trzymaj go!
Patrz, trzymam cię.
O dobra, chodź. Nie mnie!
<laughs> Dobra, ej, dobra, dawaj, wbijaj się, bo zaraz będzie problem, nie?
Puść mnie. No!
Jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy.
Widziałeś go? Trzymał mnie.
No takie życie, no takie życie. Ale patrzcie to, co oni w ogóle, jaką klepę tutaj chłopaki mają.
Co za ludzie! No.
Ja cię kręcę, ej nie. Patrzcie, oni w ogóle, to już się zrobiło memem, że ludzie nie wchodzą na metę, tylko czekają na innych. Ej, dobra, tu się gość w ogóle poddał.
Patrz, ten stoi cały czas.
Puszka, jaki kozacki skin, ej, strasznie fajny. Dobra, pierwsza gierka za nami. No i teraz tak, z 58 osób zostało 41, 42, dobra.
Znowu będzie to z tym takim...
No jestem ja, jest Juli. Poszło zarówno mnie dobrze, jak i Juli poszło dobrze, więc mamy szansę na kolejną wygraną. Dobra, jakaś dobra gierka, słuchajcie, jakaś dobra gierka. No, Juli nie zna wszystkich gierek, więc proszę, żeby Bóg Fall Guysa się nad nami zlitował i dał coś.
Wszystko tylko nie utrzymywanie się na powierzchni. Wszystko tylko nie utrzymywanie.
Ona nie lubi tego rollouta, że się kręci, tak wiecie, i musisz się utrzymać. Ona tego nie lubi, no nie? Ale dobra, ja czuję, że to będzie coś dobrego. Tylko nie siatkówka, please. I nie szukanie ogona. No i dobra, Speed Circuit, okej, to lubię, to jest wyścig, tylko uważaj.
O, dobra, dobra, to jest git, to jest fajne.
Tu są dwa okrążenia. Tu nie zatrzymuj się po jednym i łapiesz się w te okręgi, które dają ci boosta, one dają ci przyspieszenie.
Wiem, ale ja to lubię, to już grałam. Szybciej biegnę wtedy, wiem, no.
Robimy to. To jest jedna z tych nowszych mapek, więc wszyscy są nowi i ogarniesz to. Dobra, przyjrzyj się tylko mapce, przyjrzyj się tylko mapce, co tutaj robić.
Nie, to jest akurat fajne. Nie, to jest fajne, ja w to grałam już, to ja wiem.
Dobra, musimy, słuchajcie, mi się czasem uda tutaj mega przeskilować, a czasem nie. Widzę, że jestem tutaj w drugim rzędzie, ty jesteś ostatnia, ale tutaj jak są dwa okrążenia, to długo trwa.
Kurde, jestem ostatnia.
To nie ma chyba aż takiego znaczenia, czy jesteś z przodu, czy nie. Dobra, wbijam się tutaj.
Dobra, nara, bo ja tutaj lecę.
Dobra, pał, pał, dobra, tutaj ciach, okej, i teraz bum, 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 bum. Tu jest o tyle niefajnie, że się odbijasz, o właśnie, od typów się... No właśnie, czemu wy się... Kurde, przewracajcie się gdzieś indziej, no ja nie chcę się od was odbijać, no ja nie wierzę w to.
Dobra, jestem chyba trzecia albo druga.
Jesteś serio tak daleko? Ale jazda.
No.
Dobra, no to całkiem git w takim razie. No ja cię kręcę, ludzie, ludzie, ja nie chcę się od was odbijać, no.
Woo!
No proszę, no. Dobra, okej, tutaj sobie przechodzę.
Ojej, sponiewierało mnie.
Ja nie wierzę, ja nie wierzę. Dobra, okej, tutaj pał i tutaj pał.
Woo!
Dobra, tutaj pał.
Dobra, tutaj o, ja cię kręcę, ale źle, ale źle. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Gdzie jesteś?
Dobra, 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 tutaj pą, tutaj pą. Mam drugie okrążenie teraz, w tym momencie już, no. A ty jak?
Dobra, to ja jestem przed tobą trochę.
O nie, straciłem trochę speeda. Ale dobra, jak ty jesteś przede mną, to w ogóle mega grubo. Ale teraz słuchajcie, jak już nie będę się aż tak odbijał od tych typów, to już będzie spoko. To już będę miał dużo szybciej, nie? Więc dobra, tutaj ciach, przechodzimy sobie tędy. Tutaj sobie przechodzimy tędy. Dobra, tu sobie przechodzimy tędy. Oj, strasznie nadrobiłem teraz. Ale tak potężnie nadrobiłem, naprawdę, no. O kurde, ale strasznie nadrobiłem jednak. Dobra, to mi się w takim razie podoba, przeskakujemy.
Jestem tu z tobą.
Jesteś tutaj obok mnie w ogóle?
Tak.
Dobra, ja już kończę, ja będę w ogóle drugi, wiesz? Ja będę chyba... A nie, bo tutaj ludzie mają sprinta jeszcze, to nie będę drugi w takim razie. A jednak będę drugi. Nice, spoko. A ty jesteś? Gdzie ty jesteś teraz?
Tak, biegnę do ciebie tam.
Okej, cofnęło cię? Dobra, nie wiem jak ją cofnęło.
Jezu, tak.
U mnie na ekranie ty się odbiłaś do tyłu w ogóle, ale <laughs> nie wiem, jak to jest możliwe.
Zakwalifikowałam się. Tak, ale zakwalifikowałam. Ej, minionek tu jest.
Ale dobra.
Nie, coś podobnego do minionka.
<laughs> Minionek!
<laughs> Coś podobnego do...
<laughs> Ej, dobra, 24 osoby, słuchajcie, się zakwalifikowały, więc spoko. Jest w tym także Juli, więc jeżeli będzie dobrze, to jeszcze jedna gierka i finał.
Ja się zakwalifikowałam, jest cud. Jest dobrze.
Jeżeli będzie gorzej, to jeszcze dwie gierki i finał. Więc jeżeli Juli dotrwa do finału, nie! Ej, oglądajcie ten film do końca, bo to naprawdę może się stać. Dobra, patrzcie to, patrzcie to. Jest nas porówno, więc może być siatkówka.
Dobra.
Może być siatkówka, tylko proszę, nie siatkówka.
O nie, tylko...
Okej, to jest Freezy Pick.
Co to jest?
Graliśmy raz z Bobo. Graliśmy w to. To jest coś takiego, że masz wyścig na samą górę. Więc to jest trudne, ale ja się postaram, słuchajcie, ja się postaram.
Dobra, dawaj, dawaj mnie.
Tutaj jednak to jest skillowa gierka, to jest typowo skillowa gierka. Ja nie lubię tych gierek, bo tu jest lód, a ja nie wiem, czy jakby chodzę po lodzie, czy po zwykłej podłodze.
Czyli trzeba w górę się wbić, jak najwyżej.
Tak, bo tutaj lód ma ten sam kolor co podłoga. Dokładnie. I na samym końcu, jak jest nawietrznik, który nawietrznik daje cię do góry, to musisz się odwrócić jakby i wskoczyć na metę, no nie?
<laughs> Ma ten sam kolor. No.
Dobra, ogarniesz chyba. Czy nie ogarniesz?
No, zobaczymy.
Dobra, robimy to, słuchajcie, żeby tylko nas tutaj nie podbiło. Dobra.
Ojej, podbiło mi.
Jezus, no i się zaczyna, no i się zaczyna. Fantastycznie w takim razie, dobra, super.
Dobrze, przeszłam zatem sobie tutaj bokiem.
Super, nie, ja mam mega lipę, nie? Ja już mam mega lipę, powiem ci szczerze. No kurde! Dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie, ale ja nie mogę przegrać, słuchajcie, takiej gierki, którą naprawdę w miarę ogarniam. No ja cię kręcę.
No nie!
Co tu się dzieje, słuchajcie? Co tu się po prostu dzieje? Dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy. Jak tutaj nadrobię, to słuchajcie, będzie git. Jak tutaj... To sobie nadrobię. Nie, nie, wszystko idzie, słuchajcie, nie po naszej myśli. Po prostu wszystko, słuchajcie, idzie nie po naszej myśli. Dobra, tutaj kolejny nawietrznik, dobra. Puch, okej, dobra, ciach. I tutaj ciach, i tutaj ciach, i tutaj ciach.
Nie, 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 nie.
Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, tutaj boczkiem, dobra.
A ja nie mogę się tu wbić do góry w ogóle.
Dobra, tutaj, słuchajcie, kolejna leci kula. Dobra, leci kula.
Ej, jak tu się wbić do góry?
Dobra, leci kula. Ok.
Serio? Serio? I ja mam przegrać coś takiego, rozumiecie to? Ja mam no nie, no na pewno to przegramy, słuchajcie. Na bank mamy to przegrane, jakby w tym momencie, słuchajcie, mamy to przegrane, no bo spójrzcie, słuchajcie, co tutaj się dzieje.
Kula mnie to ściska.
Ja się kręcę, jestem taki beznadziejny, nie? Jestem taki beznadziejny, słuchajcie. A akurat to lubię, naprawdę lubię tą gierkę, no ale dobra, słuchajcie, czy jest jeszcze szansa?
Czemu to są takie wysokie schody?
Tak, musisz tutaj wskoczyć akurat, no. Dobra, ja sobie tutaj wskakuję, no.
Ała!
No wskocz tutaj, kurde, no jeszcze się zbagowało, nie?
Ała!
Dobra, okej. Okej. Dobra.
Oj! No nie.
Będę!
Ja chyba nie.
Jestem!
No ja nie.
Jestem jako ostatni, przedostatni, nie wierzę! No tutaj akurat, słuchaj, jeżeli mi było tak ciężko, to ja się nie dziwię, że ty się nie zakwalifikowałeś, jakby...
Ale ja byłam, wiesz, gdzie już prawie przy górze.
Naprawdę, to była tak trudna edycja jakby tej gierki. Ja cię kręcę, to, że w ogóle ja się zakwalifikowałem, to jest totalny fart. Ja przez 2 minuty teraz myślałem, że nie ma szans.
Dobra, jest 15 osób, może jeszcze jedna gierka i finał będzie.
Tak, jedna gierka i finał. I to może być krótka gierka. Typu nawietrznik, wiecie też, że się kręci w kółko, że biegasz w kółko, jest nawietrznik i tylko 4 osoby zrzuci. Tak może być, słuchajcie. Aha.
Nie. Dobra, nie, to jest git.
Ale ja zawsze to powtarzam, jak jest mało osób, to jest trudne. Jak jest dużo osób, to jest łatwe, bo ludzie po prostu się Nie, jeszcze wałek tu jest!
Wałek?
To jest wersja z wałkiem. To jest... Nie, dobra. Dziękuję, moi drodzy. Na pewno się nie uda. <laughs> Ale trzymajcie kciuki, słuchajcie, trzymajcie kciuki. Dobra, słuchajcie. Weźcie tutaj, wskoczcie, ludziska, wskoczcie tutaj, zobaczcie, którędy mamy iść.
Biegnij, biegnij, już mają drogę.
Dobra, tutaj ten, no ale właśnie jest ten wałek. Okej, tutaj na pewno i tutaj w przód na pewno będzie. Dobra, tu na pewno. Dobra, tutaj też na pewno. I tutaj też na pewno w przód. Dobra, ja to widzę, ja to widzę.
I tu z boku, uważaj.
Dobra, czyli tak, tutaj też na pewno. No i co teraz?
Tutaj będzie i trzeba przez wałkiem.
I co teraz właśnie? O to chodzi. Właśnie, że wy...
Szybko, szybko! Trzeba przejść przez wałek. Teraz.
Okej, już widzę. Już widzę. Nie, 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 jeszcze się cofnę. Dobra.
Teraz, teraz, szybko, szybko. Teraz spadniesz.
Dobra. No kurde. No nie.
Teraz, teraz, teraz.
Dobra. Dobra.
No teraz.
Dobra, no właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. Są ludzie, którzy po prostu przeszkadzają.
Ale musisz, jak on jest przed tobą.
Są po prostu ludzie, którzy przeszkadzają. Gdyby oni tutaj nie byli, to byłbym w stanie to zrobić.
Teraz. Jak wałek będzie tu, teraz. Lecisz. Szybko.
Dobra. Okej. Dobra, jestem.
Co?
Jestem, ale właśnie o to chodzi, że gdyby nie było tyle tych ludzi, znaczy, że byłoby więcej, to oni cały czas by spadali, to by było prostsze, a tak to oni się wszyscy boją.
Dobra, trzeba przejść do przodu, trzeba przejść do przodu, widzisz?
Dobra, ale co potem? Co potem?
No do przodu pewnie gdzie trzeba iść.
Jeszcze dalej do przodu, tak?
Bokiem.
Nie, w bok, dobra. Czyli tutaj na pewno, dobra. I teraz na pewno w przód. Dobra, tu na pewno będzie w przód.
To spróbuj.
Trochę się cykam.
O, tamte się ruszają, dobra, czyli jeszcze z boku.
Tu jest przód, tu jest, tu jest. No nie! No to teraz mam, no to teraz na pewno mam przekichane.
Dobra, szybko, szybko, biegnij, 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 biegnij.
Teraz mam już, słuchajcie, totalną faskę, nie? Dobra.
Dobra.
Teraz, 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 teraz.
Dobra, a pamiętasz, jak tutaj to wyglądało?
Tak, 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 tutaj. I tutaj przed wałkiem, przed wałkiem, szybko przed wałkiem.
Dobra.
I dobrze, tam za nimi, za nimi, za nimi.
Dobra. O kurde, nadrobiłem, jak to jest w ogóle możliwe? Tutaj na bank musi być wprost.
I teraz do przodu będzie, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Dobra. No nie!
Nie, no gdzie?
No nie wierzę, no kurde, i to mógł być finał.
No szybko, szybko, szybko.
To mógł być finał, słuchajcie.
Do przodu, do przodu, w lewo, w lewo, szybko. Czekaj, czekaj, jak przejdzie.
Dobra, to mógł być, słuchajcie, finał, nie? Ja cię
No.
Nie mam słów, słuchajcie, nie mam słów, nie? Nie mam słów, to zależało tylko ode mnie i Aberka naprawdę musiał tak zwarzywić. No tak zwarzywić, to po prostu jest wstyd.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
To jest po prostu, słuchajcie, wstyd, co ja teraz zrobiłem.
Teraz, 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 teraz.
Miałem szansę. Super!
O.
Subskrybujcie kanał, wpadajcie na sklep www.abrety i widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo!